Yo, siemanko! Witam moich kochanych widzów w kolejnym materiale z teorii. Standardowo po obejrzeniu tego filmu nie zapomnij go ocenić, a teraz już przechodzimy do odcinka. W dzisiejszym materiale zastanowimy się nad dość złożoną kwestią, a przy okazji nawiążemy również trochę do poprzedniej teorii. Oczywiście tradycyjnie przypominam, że w tym materiale, jak i każdej innej teorii pojawią się spoilery dotyczące najnowszych chapterów mangi Boruto. Dzisiaj mianowicie pomyślimy nad tym, w jaki sposób Kawaki mógłby odzyskać swoją karmę. Przypomnę wam, że aktualnie Kawaki już samej karmy jako tako nie posiada. Po tym jak Isshiki wykorzystał ciało Jigena, by się odrodzić, karma Kawakiego zniknęła. Tutaj i tak jeszcze przy okazji napomknę szybko właśnie taką jedną różnicę między białą karmą a zwykłą. Karma Kawakiego zniknęła po odrodzeniu się Jigena, natomiast karma Kodo już nie. To może być kolejny dowód na to, że biała karma może głównie służyć do tworzenia nowych Otsutsuki niż do odradzania się innych. Wracając do Kawakiego. Jego karma zniknęła. Jednak Momoshiki w rozmowie z Kawakim potwierdził nam, że mimo iż karma jako tako zniknęła, to Kawaki dalej posiada w sobie dane genetyczne Otsutsuki i to w osiemdziesięciu procentach podobnie jak Boruto. Jednak myślę, że w przeciwieństwie do Boruto, gdzie Momoshiki może przejmować nad nim kontrolę za pomocą karmy, to w przypadku Kawakiego raczej dusza Otsutsuki nie ma już tutaj takiej władzy. Jednak dla samego Momoshikiego Kawaki, mając w sobie te dane, mimo wszystko nadaje się idealnie na ofiarę dla Jubiego. Ale wiemy, że tak raczej się nie stanie. Zarówno Kawaki, jak i Boruto w końcu nauczą się kontrolować swoje karmy. I teraz pytanie brzmi, jak Kawaki odzyska swoją karmę? Bo jak widzieliśmy w timeskipie, Kawaki posiada tę karmę i do tego, jak wcześniej wspomniałem, ma już nad nią pełną kontrolę. Wróćmy na chwilę do rozmowy Isshikiego z Kodo. Isshiki przekazał mu swoją wolę, by ten poświęcił Jubiemu Boruto lub Kawakiego i stał się zupełnie nowym Otsutsuki. Isshiki w tym momencie zrezygnował już raczej z odradzania siebie na rzecz kogoś nowego. Więc jak uważacie? Jak Kawaki może znów posiadać karmę? Ja mam kilka teorii co do tego i zaraz się nimi z wami podzielę. Jako pierwsze podzielę się z wami teorią czasowego powrotu karmy. Czyli co myślicie, żeby karma po prostu jakby wróciła z czasem?
Kawaki posiada osiemdziesiąt procent danych Isshikiego. Myślicie, że te dane próbowałyby się jakoś rozrastać jakby w jego ciele? Doprowadzić z czasem do odtworzenia się karmy? To jest jedna z opcji. osiemdziesiąt procent to jednak spora większość, więc nie jest to niemożliwe. Drugą teorią, jaką się z wami dzisiaj podzielę, będzie teoria nawiązująca do poprzedniej teorii. Chodzi mi tutaj o teorię na temat dwóch zniszczonych symboli członków klanu Otsutsuki. Jeżeli jeszcze nie widziałeś tego filmu, to polecam przed kontynuowaniem tego materiału nadrobić najpierw tamten. Więc kontynuując. Powiedziałem wam w niej, że symbole mogą dotyczyć dwóch innych członków, którzy przybyli lub przybędą na Ziemię. Co myślicie, jeżeli wam powiem, że ta para lub przynajmniej jeden z nich dalej jest na Ziemi? Tylko na przykład jest powiedzmy w stanie uśpienia? Teoria mówiłaby o tym, że ten Otsutsuki zostałby niejako przebudzony, by po raz kolejny zaatakować wioskę liścia. Nie wiem, ile jest na to szans, wspomnę o tym jeszcze przy okazji innej teorii. Kawaki tutaj razem z pomocą pokonałby tego Otsutsuki, zyskując nową karmę. Ta teoria jednak ma małe szanse spełnienia się. Wątpię, żeby pchali tutaj jeszcze jednego Otsutsuki, kiedy dopiero co jednego pokonali. Trzecia teoria jest już bardziej prawdopodobna. Tutaj w grę wchodziłby też Amado. Trzeba pamiętać, że Amado był członkiem Kary i pomagał Jigenowi w eksperymentach. Co byście powiedzieli na to, że walka z Kodo będzie na tyle trudna, że Kawaki będzie chciał się niejako poświęcić? Znaczy, nie że poświęcić życie, chociaż porządnie je zaryzykować. Bo może Amado zna dobrze eksperymenty z karmą i Kawaki mógłby go w ostateczności poprosić, by ten jakąś tą karmę, te dane, które już ma w sobie, rozbudził i aktywował karmę na nowo. Ta teoria już ma więcej racji bytu. Jest jak dla mnie dość ciekawa i ma szansę spełnienia się. Też tak myślicie? Podzielcie się opinią w komentarzach. Jak tak teraz myślę, to równie dobrze mógłby poprosić Amado o to samo, ale nie w celu walki z Kodo, lecz przez fakt, że Kawaki może dowie się, że nad karmą będzie się dało zapanować, no i z tego powodu będzie chciał ją ponownie aktywować. Choć ta wersja jest już mniej prawdopodobna jak dla mnie. Zanim przejdę do ostatniej teorii, to zdradzę wam tylko, że mam co do tego, jak Kawaki może odzyskać karmę, jeszcze jedną teorię, poza tymi, które tu w tym materiale usłyszycie. Ale ją rozwinę w nieco innym materiale dotyczącym też przy okazji czegoś innego. Zatem czwartą i jak dla mnie najbardziej prawdopodobną opcją będzie odzyskanie karmy spowodowane właśnie działaniami Kodo. Tutaj również mam dwie wersje tego, jakby się to mogło potoczyć. Co myślicie o tym, że Kodo może mimo słów Isshikiego jednak będzie chciał go przywrócić do życia? Kodo może albo próbować i stać się Otsutsuki i ożywić swojego mistrza, Lub zrezygnować z bycia Otsutsuki i poświęcić wszystko jednak Isshikiemu. Kawaki ma w sobie osiemdziesiąt procent danych Isshikiego. Co byście powiedzieli, gdyby się okazało, że Kodo będzie próbował dopaść Kawakiego, ale nie żeby go poświęcić Jubiemu, lecz żeby aktywować z powrotem jego karmę? W końcu Kodo również ma karmę, którą otrzymał poprzez badania Jigena. Więc może będzie potrafił dzięki swojej karmie obudzić karmę Kawakiego. To też jest dość prawdopodobna opcja. Jednak mam jeszcze inną wersję tej sytuacji. Kodo jednak nie ma w planach uratowania Isshikiego, lecz wykonuje wolę mistrza i pragnie stać się Otsutsuki. Atakuje wioskę, próbuje porwać Boruto lub Kawakiego, lecz nic mu z tego nie wychodzi. Przegrywa, zostaje pokonany. I wtedy właśnie, będąc przegranym, jako ostatnie co mu przychodzi do głowy by zrobić, to właśnie przebudzić karmę Kawakiego. Nie udaje mu się samemu zostać Otsutsuki, ale nie chcąc tak do końca przegrać, wznawia plan odrodzenia Isshikiego. Co o tym myślicie? Która opcja jest według was najbardziej prawdopodobna? A może macie jakieś własne teorie na temat powrotu karmy Kawakiego? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. A jeżeli chodzi o teorię, to tyle w tym materiale. Jednak zanim się z wami pożegnam, to jeszcze trzy krótkie informacje. Przypominam o trwającym konkursie z okazji tysiąca pierwszych widzów. Mimo że już jest was ponad dwa tysiące, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Konkurs trwa do pierwszego kwietnia. Biorąc udział w konkursie trzeba zasubskrybować kanał, odpowiedzieć na pięć pytań kwalifikacyjnych i dwa zadania główne. Wśród nagród są mangi, kubki i plakaty. Serdecznie zachęcam do wzięcia udziału. Drugą informacją będzie fakt, że YouTube odblokował mi zakładkę społeczności. Zachęcam, by tam zaglądać, ponieważ będą tam się pojawiać zapowiedzi nadchodzących materiałów i wiele innych ciekawych rzeczy. Oczywiście na Discordzie również co po niektóre rzeczy z tego będą się pojawiać, ale będą rzeczy, które będą na jednej platformie, a nie będzie tego na drugiej, więc zachęcam do zawitania na oba. No jako trzecie, właśnie nawiązując do Discorda, chciałbym was zaprosić na nasz serwer, który nosi nazwę Nowa Wioska Liścia. Na tym serwerze również dzielę się z wami wieloma ciekawymi informacjami, możemy pogadać dosłownie o wszystkim. Tam też słucham waszych propozycji odnośnie serwera czy kanału. Każdy znajdzie tam coś dla siebie, od strefy gracza, po miłośników spoilerowych pogadanek i wiele, wiele więcej. Tymczasem to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że teoria również się wam spodobała. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod filmem, a jeżeli nie subskrybujesz kanału, a często tutaj wracasz po więcej, to będę bardzo wdzięczny, jeżeli tego suba zostawisz. Pamiętajcie, że każda łapka, każdy sub i każdy komentarz działają naprawdę bardzo motywująco i aż chce się tworzyć tutaj wspaniałe rzeczy.
Pamiętajcie, że macie spory wkład w to, jak ten kanał funkcjonuje. Ja już się z wami żegnam, pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia. Dziane!